Grażyna próbowała umyć dziecko zmagające się z biegunką w publicznym basenie. Jestem ratownikiem na lokalnym basenie, jednak ta historia wydarzyła się, kiedy miałem wolne. Na szczęście mój kolega szczegółowo opowiedział mi całą sytuację. Pewien mężczyzna podszedł do niego i rzekł: w toalecie wydarzył się pewien wypadek. Nie możemy zostawiać basenu bez opieki, więc przez krótkofalówkę wezwał kogoś na zastępstwo, aby móc sprawdzić, co się stało. Okazało się, że ktoś miał naprawdę straszną biegunkę. Dosłownie cała kabina była pokryta odchodami. Ściany, podłoga, pojemnik na papier toaletowy i dosłownie każda inna możliwa szczelina. Pracownik od razu zamknął drzwi i pobiegł po menadżera, ponieważ nawet nie miał pojęcia, jak miałby się zabrać za sprzątanie. I właśnie w tamtym momencie do akcji wkroczył rozkapryszony rodzic. W międzyczasie, na zewnątrz, cały czas porządku pilnował inny ratownik, który zauważył, jak pewna kobieta podeszła z sześcioletnim dzieckiem do basenu. Chłopczykowi po całych nogach spływały odchody. Konwersacja przebiegła następująco. Przepraszam, ale pani syn nie może w takim stanie wejść do wody, poinformował ją kolega z pracy. Proszę się nie przejmować, chcę go tylko przemyć, a potem i tak będziemy wracać do domu, wyjaśniła. Co pani właśnie do mnie powiedziała? Zdziwił się mężczyzna. Chcę go tylko trochę zanurzyć, aby zmyć najgorsze, zanim go przebiorę. Powiedziała, jakby to była najnormalniejsza rzecz na świecie. Nie może pani tego zrobić. Zamiast tego proszę użyć prysznica. Ale w ten sposób będzie o wiele szybciej, skoro i tak już tutaj jesteśmy. Poza tym te prysznice są obleśne. Nie wiem, po czym to stwierdziła, skoro myliśmy je 2 razy dziennie. Według regulaminu nie można korzystać z basenu, jeśli ktoś ma biegunkę. Zdaje sobie pani sprawę z tego, jak bardzo to niehigieniczne. Ale to potrwa tylko kilka sekund, więc o co to całe zamieszanie? Mój synek na pewno nikogo nie zarazi. Ta dwójka bez przerwy się kłóciła, podczas gdy chłopiec cały czas wypróżniał się na ziemię i wyglądał, jakby miał zaraz umrzeć. Po chwili menadżer zauważył tę sytuację i od razu podszedł, aby ją wyjaśnić. Widzi pan, powinnam mieć możliwość umycia go tutaj, bo to woda komunalna. Nie ma mowy, proszę natychmiast stąd iść, albo dostaniecie dożywotni zakaz przychodzenia na nasz basen, powiedział dosadnie kierownik. Widać było, że miał dość głupich ludzi. Ostatecznie udało im się nakłonić upartą kobietę do wyjścia. Podejrzewam, że słowa dorosłego menadżera bardziej do niej trafiły niż prośby nastoletniego ratownika. Mimo wszystko wygrana na pewno nie leżała po stronie pracowników, bo wciąż musieli posprzątać cały ten bałagan. Jeden z nich nawet zwymiotował ze względu na nieznośny odór. Co więcej, odkryli, że chłopak załatwił jeszcze drugą toaletę w dokładnie ten sam sposób. Na szczęście kobieta już nigdy więcej się tam nie pojawiła.
Mój rozkapryszony ojciec uważa, że ma prawo decydować o tym, kiedy moja siostra zajdzie w ciążę. Moja siostra przez 6 lat była w związku pełnym przemocy. Niestety, tak jak większość ofiar, była całkowicie zmanipulowana przez swojego byłego męża i nie miała wystarczająco odwagi, aby mu się przeciwstawić. Przez większość czasu nawet nie zdawała sobie sprawy z tego, że nie powinien traktować jej w ten sposób. Na szczęście w zeszłym tygodniu ich małżeństwo oficjalnie się zakończyło, a kobieta jest na dobrej drodze, aby poukładać sobie życie. Po rozstaniu od razu przyjechała do naszego domu rodzinnego, aby nas o tym powiadomić. Właśnie wtedy miała miejsce dosyć nieprzyjemna sytuacja. Konwersacja przebiegła w następujący sposób. Chciałabym wam przekazać ważną informację. Rozstałam się z moim mężem, poinformowała nas dziewczyna. Jak to? Dlaczego? Co się stało? Spytał zszokowany ojciec. Wtedy siostra opowiedziała długą i szczegółową historię o tym, jak jej były partner znęcał się nad nią przez wiele lat. Okej, rozumiem, ale co w takim razie ze mną? Odezwał się znowu tata. Co masz na myśli? Przecież dalej nie dałaś mi wnuka. Masz 33 lata i to najwyższy czas, aby zrobić sobie dziecko. Wyjaśnił z pełną powagą. Jak możesz mówić mi takie rzeczy? Właśnie opowiedziałam, przez jakie piekło przechodziłam. A ciebie jedynie interesuje twój wnuk, który nawet nie istnieje. Siostra wyraźnie posmutniała. Owszem, ponieważ zawdzięczasz mi wszystko. Życie, edukację, jedzenie i dach nad głową. Powinnaś mi się za to odwdzięczyć. Nie mam zamiaru mieć dziecka z facetem, który traktował mnie w ten sposób. Najpierw muszę trafić na kogoś, kto będzie mnie kochał i szanował, odparła. W takim razie lepiej się pospiesz, bo mam już dość czekania. Chyba nie mogło mi się trafić bardziej niewdzięczne potomstwo niż ty i twój brat, wycedził zdenerwowany. Nie możesz decydować o tym, kiedy zajdę w ciążę. Zrobię to dopiero wtedy, gdy będę na to gotowa. Niestety masz rację, nie mam na to żadnego wpływu. Nawet nie masz pojęcia, jak bardzo chciałbym zostać dziadkiem. Zależy mi na tym, abym miał wnuka, bo może przynajmniej on by wyrósł na prawdziwego mężczyznę, a nie to, co twój brat. Od tego momentu kłótnia naprawdę się zaostrzyła. Przez cały czas wspierałem siostrę, aż ostatecznie obydwoje opuściliśmy dom rodziców. Po spotkaniu w ogóle się do nich nie odzywaliśmy. Mój ojciec jest okropną i samolubną osobą, która już niejednokrotnie potraktowała nas w ten sposób. Mimo wszystko cieszę się, że moja siostra wkracza w lepszy etap w swoim życiu i mam nadzieję, że wkrótce znajdzie odpowiedniego partnera.
Obca kobieta zażądała, abym zapewniła jej dziecku darmową rozrywkę na biwaku. W ten weekend wybrałam się na kemping wraz z moim chłopakiem. Podczas pobytu poznaliśmy pewną parę, która przyjechała wraz ze swoim około 10-letnim synem. Okazało się, że rozbili swój namiot zaraz obok naszego. Ucięliśmy sobie z nimi miłą pogawędkę, podczas której wspomnieliśmy, że przywieźliśmy ze sobą zestaw do farbowania koszulek. Były to naprawdę tanie produkty, których zamierzaliśmy użyć do dwóch t-shirtów. Kobieta od razu się podekscytowała i poinformowała, że ich dziecko byłoby zachwycone, gdyby mogło przerobić ubrania razem z nami. Trochę nas to zaskoczyło, ale byłam pewna, że znajdzie się trochę dodatkowego barwnika, więc się zgodziliśmy. Po kilku godzinach wspinania po okolicznych górach i łowienia ryb, byliśmy gotowi wrócić na kemping, ugotować obiad i zabrać się za farbowanie. Kiedy zbliżyliśmy się do wejścia, zobaczyliśmy, że ten dzieciak nas wypatrywał. A gdy nas zobaczył, od razu popędził do rodziców. Weszliśmy na teren obozu i wtedy podbiegła do nas wściekła matka. Gdzie wyście byli? Czekaliśmy na was godzinami. Zwiedzaliśmy okolice, ale pani syn może do nas dołączyć, gdy już wszystko przyszykujemy. Odparłam trochę zdezorientowana. Byłam zszokowana jej nerwową reakcją. Naprawdę myślała, że zamierzamy ustalać wszystkie nasze plany pod jej dziecko. Zbliżyliśmy się do naszego namiotu i już mieliśmy zacząć szykować jedzenie, aż zorientowaliśmy się, że matka chłopca cały czas się w nas wpatruje. Wtedy uznaliśmy, że zaczniemy od farbowania, aby mieć już to z głowy i móc później zjeść w spokoju. Wyciągnęłam barwniki na stół, a wtedy kobieta zbliżyła się do nas i rzekła: Wyglądają super, syn nosi rozmiar S, ale my nie mamy dodatkowej koszulki, byliśmy przekonani, że macie swoją. A skąd mielibyśmy ją mieć? Przecież to wy przywieźliście ze sobą zestaw, na który czekaliśmy cały dzień. A teraz chcecie nam powiedzieć, że nawet nie dacie mu tej głupiej koszulki? Nie wiem, co mam pani powiedzieć. Mamy tylko 4 bluzki, które naszykowaliśmy dla siebie. Burknęłam. Nie mogę w to uwierzyć, że najpierw narobiliście mu nadziei, a teraz zamierzacie go olać. Nie możecie mu dać chociaż jednej? Nie ma takiej opcji. Odparłam krótko, śmiejąc się przy tym. To wcale nie jest zabawne. Przestań się śmiać, krzyknęła zbulwersowana. W tamtym momencie mieliśmy jej serdecznie dość i zaczęliśmy jej unikać. Wpadliśmy na nią dopiero wieczorem, gdy na całą okolicę puszczała głośno death metalową muzykę. Myślałam, że tam oszaleje. Ta kobieta była jakaś nienormalna. Przez cały czas posyłała nam mordercze spojrzenie, którego nie odwróciła ani na sekundę. Jakąś godzinę później podszedł do nas strażnik, który poinformował, że ktoś nas zgłosił za picie alkoholu. Cóż, co prawda miał rację, ale zazwyczaj personel kempingu nie ma z tym problemu, dopóki osoby pijące nie zakłócają spokoju innym gościom. Na dodatek byliśmy tylko we dwoje i popijaliśmy drinki w ciszy jedząc obiad. Opowiedziałam mężczyźnie wcześniejszą sytuację, który również uznał ją za zabawną. Dodatkowo zażartowałam sobie, że w takim razie chcielibyśmy zgłosić kobietę za hałasowanie swoją okropną muzyką. Strażnik odparł, że się tym zajmie i zmierzył w kierunku jej namiotu. Kazał ściszyć jej radio, na co rozkapryszona mamuśka wpadła w szał. Naskoczyła na niego, że jak może zwracać jej uwagę, zamiast zająć się naszą głośną imprezą. W końcu jej mąż wyłączył ten hałas, a jego obrażona żona schowała się w namiocie i nie wyszła z niego już do końca wieczoru. Po wszystkim strażnik wrócił do nas i wspólnie wypiliśmy piwo. Zaproponowaliśmy je również biednemu małżonkowi kobiety, jednak ten wolał nie wywoływać wilka z lasu. Rozkapryszona mamuśka stwierdziła, że mój dom należy do niej. Mieszkam w miejscu, gdzie naprzeciwko mojego domu znajduje się duże jezioro, przez co w wakacje gromadzi się tu wiele osób. Od zawsze miałem problem z ludźmi, którzy zaśmiecali moją posesję, dlatego od jakiegoś czasu starałem się temu zapobiec. Niestety to tylko pogorszyło problem. Zazwyczaj wystarczało, że po prostu mówiłem innym, że znajdują się na prywatnej posesji i wskazywałem na znaki, które postawiłem, dzięki czemu opuszczali to miejsce. Mimo wszystko nie każdy się mnie słuchał. Dzisiaj musiałem skonfrontować się z dosyć trudną osobą. Około 12:00 zauważyłem, jak pewna kobieta wraz ze swoim małym bachorem minęła tabliczki. Początkowo pomyślałem, że może po prostu ich nie zauważyła, dlatego ruszyłem, aby z nimi porozmawiać. Przepraszam, czy mogłaby pani pójść popływać gdzieś indziej? Zapytałem uprzejmym głosem. Nie ma opcji, pierwsi znaleźliśmy to miejsce, odparła nieco nerwowo. To już nie mój problem, oznajmiłem. Zostaw nas w spokoju. Ale to jest prywatna posesja, wyjaśniłem. Przecież wiem o tym. Wskazała na znak, który znajdował się nieopodal. Czyli może stąd pani pójść, ponowiłem prośbę. Nie, nie zrobię tego, przewróciła oczami. Ale nawet sama pani przyznała, że to teren prywatny. W tamtym momencie byłem już naprawdę zdenerwowany, zwłaszcza że sama doskonale wiedziała, że wtargnęła na czyjąś ziemię. Jednak to, co za chwilę usłyszałem, prawie zwaliło mnie z nóg. To ja jestem właścicielką tego terenu, a tam znajduje się mój dom. Wskazała palcem na moją posiadłość. Paniusiu, to ja tam mieszkam, a teraz wynoś się albo wezwę policję. Wykonałem krok naprzód, mając nadzieję, że się wycofa. Nic bardziej mylnego. Natychmiast się odsuń od mojego syna, ty pedofilu! Wrzasnęła na całą okolicę. Myślałem, że się przesłyszałem. Z niedowierzeniem wyciągnąłem telefon i wybrałem numer alarmowy. Na szczęście funkcjonariusze zjawili się bardzo szybko. Co się stało, proszę pana? Powiedział jeden z nich.
Ten mężczyzna nie dość, że wtargnął na mój teren, to jeszcze próbował napaść na moje dziecko! Krzyknęła histerycznie kobieta. Policjant rzucił mi wymowne spojrzenie, jakby w ten sposób chciał mi powiedzieć, że mi współczuje. Słuchaj, mam przy sobie klucze, więc zaraz możemy sprawdzić, czyj to jest dom. Rzekłem pewny siebie. Zaraz to ja udowodnię, że tam mieszkam. Nie dawała za wygraną. Wraz z policjantami udaliśmy się pod drzwi, które bez problemu otworzyłem. Rozkapryszona mamuśka próbowała wcisnąć mu kit, że ukradłem jej klucze, lecz gliniarze kazali jej odejść.